Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Cieszę się, że znowu się widzimy. Chcę Ci przekazać trzy krótkie informacje. Pierwsza z nich to taka, że na życzenie wielu uczestników webinaru Jak zostać fotografem ślubnym udostępniłem nagrania z tego webinaru. I są to nagrania właściwie z trzeciej edycji tego webinaru, ponieważ chętnych było tak wiele, że musiałem przeprowadzić cztery takie powtórki jakby tego webinaru. Ponieważ miałem trochę więcej czasu, więc przygotowałem nieco ciekawsze, no a może nawet dużo bardziej ciekawe slajdy i tą część merytoryczną nieco rozbudowałem w stosunku do pierwszego webinaru. Jeśli więc byłeś uczestnikiem tego pierwszego webinaru, zapraszam Cię do obejrzenia tych nagrań wideo. Również zapraszam te osoby, które z jakichś względów nie mogły uczestniczyć w webinarze. To jest materiał, który myślę, że przyda Ci się. Jest to dosyć wartościowy materiał. Będzie on stanowił właściwie również jeden z moich produktów. Ty go masz bezpłatnie, w związku z tym korzystaj. Jest to jakby przekrój całej tematyki, która no, interesuje wiele osób, które chcą wystartować w tej profesji fotografa ślubnego. Druga informacja jest taka, że dla wszystkich uczestników, czyli także dla Ciebie, jest no, taka niesamowita właściwie promocja, właściwie przedsprzedaż jednej z najważniejszych części dużego kursu, który przygotowuję, kursu online, dotyczącego właśnie fotografii ślubnej. Moim zdaniem, i to udowadniam na tym webinarze i w tym nagraniu możesz tego posłuchać, że najważniejszą wiedzą dotyczącą fotografii ślubnej jest po prostu wiedza o tym, co dzieje się w trakcie uroczystości, ceremonii w kościele. I to krok po kroku, dosłownie z ustawieniami aparatu, z jakiego obiektywu użyć, gdzie stanąć, gdzie przejść. To wszystko opowiadam w kursie, który no, jest już udostępniony. Jest to właściwie no, taka niedawna, że tak powiem, edycja tego kursu. Kosztuje on normalnie 149 zł. Ty, ponieważ jesteś uczestnikiem tego webinaru i z jakichś przyczyn znalazłeś się na jednej z moich list adresowych, czytasz moje informacje, w związku z tym masz ten kurs za jedyne 47 zł. To mało tego, w ramach tego kursu dotyczącego fotografowania w kościele są również dwa bonusy, jakie możesz przeczytać i możesz usłyszeć również na webinarze. Link z kuponem rabatowym znajdzie się pod tym nagraniem, Ty go otrzymasz mailem.
I trzecia informacja dotycząca kolejnego webinaru, bo również takie webinary będą. Ankiety, które część z Was wypełniła, a część jeszcze nie. Ta ankieta również znajduje się w tym samym miejscu, gdzie było zaproszenie na webinar, czyli tam znajdziesz nagrania z tego ostatniego webinaru i tam również znajdzie się ankietka, bardzo krótka, ale z konkretnymi pytaniami. To, co Ciebie interesuje, co chciałabyś, co chciałbyś usłyszeć, zobaczyć na następnym webinarze, który mam zamiar za dosłownie 2-3 dni przygotować. Za odpowiedzi na te pytania również otrzymujesz taki bonus o wartości w tej chwili 27 zł. To jest, można powiedzieć, niezbędnik fotografa ślubnego, czyli krok po kroku cały dzień ślubu. Mało tego, przeddzień ślubu, dzień pleneru, to co trzeba zrobić w postprodukcji, a także to, co czeka nowego fotografa ślubnego, który się przygotowuje, jakie kroki, jakie czynności musi podjąć. Jest to w zasadzie taka checklista, którą powinieneś czy powinnaś wykorzystywać z każdym klientem, z każdą parą klientów, po prostu krok po kroku z tej checklisty korzystać, żeby nie zapomnieć o niczym, żeby przekazać Państwu młodym wszystkie informacje i żeby po prostu to wszystko w jakichś ramach czasowych umieścić. Taka checklista w PDF-ie do pobrania za wypełnienie tej ankietki. Bardzo serdecznie Ci dziękuję za poświęcony czas, za udział w webinarze. Tym osobom, które jeszcze nie widziały z jakichś przyczyn, zapraszam je do obejrzenia. Linki oczywiście pod tym nagraniem. No i do zobaczenia na następnym webinarze, który mam nadzieję niedługo będę mógł przygotować na podstawie Waszych wypowiedzi, Waszych komentarzy. Serdecznie dziękuję. Z tej strony Marek Kloska, fotofree.pl. Cześć!